Dzień dobry moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w kolejnym odcinku z gry Indygo. I co tu widzę na pierwszy rzut oka, że jakaś ta matrioszka nam się pojawiła. Ale o co chodzi z matrioszką, to my się dowiemy za chwilę. Najpierw to my tutaj musimy wejść w dziennik i dowiedzieć się, co tutaj nasz malarz rozpisał się dzisiaj. Dobra, to ja się zamykam i słuchamy go.
Dzień 234. Zapomniałem wspomnieć, że kilka dni temu rozmawiałem z Frankiem. Mówił, że dawno się nie widzieliśmy i powinniśmy pogadać. Wypytywał, co u nas słychać. Powiedziałem mu, że Ania zdążyła opublikować parę opowiadań i nawet dostała stałą rubrykę w gazecie. Co prawda nie za dużą, ale to zawsze coś. Starałem się nie mówić o sobie. Raczej się z nim nie zobaczę, ale ta rozmowa sprawiła mi przyjemność. Nie spodziewałem się tego, podobnie jak kolejnej niespodzianki. Kiedy przeglądałem swoją kolekcję albumów malarskich, usłyszałem jakiś dziwny dźwięk rozchodzący się na podwórku, po którym nastąpił dzwonek do drzwi. Nie mogłem od razu rozpoznać, kto do nas przyszedł. Zaskoczyło mnie to, bo na podstawie dźwięku potrafiłem już bardzo dokładnie określić, co dzieje się w domu. W obecnych warunkach ta umiejętność stała się dla mnie niezbędna. Dlatego zaniepokoiłem się, gdy usłyszałem wiele różnych ludzkich głosów. Na dole odbyła się jakaś rozmowa między Anią i kilkoma osobami. Tak mnie to zaintrygowało, że nawet spojrzałem na zewnątrz przez dziurkę od klucza. Później dowiedziałem się od Anny, że byli to moi studenci.
No.
Chcieli oni odwiedzić swojego starego profesora, życzyć mu zdrowia i dowiedzieć się, kiedy wróci na uczelnię. To było dla mnie dość dziwne.
No.
Na swój sposób jest to pocieszające.
To było nawet urocze. <laughs>
Szczerze mówiąc, nie jestem pewien, co o tym myśleć. Nie wiem też, co mam sądzić o moim znalezisku. Chciałem wyciągnąć pewien magazyn, który wpadł mi za szafkę. Odsuwając ją, by dostać się do mojej lektury, znalazłem prawdziwy skarb. Określam tak tę matrioszkę, bo nie wiem, co jest w środku. Otworzyć ją? A może dać sobie z tym spokój? Jeśli zostawię ją zamkniętą, to na zawsze będzie się tam kryć coś niesamowitego i tajemniczego, dając mi podstawy do najróżniejszych przypuszczeń. Ale znając moją naturę, nie wytrzymam długo i będę musiał otworzyć ten zapomniany skarb.
Dobrze. To ja jeszcze na wstępie powiem, bo ja nie mam takich rozterek. Otwórz ją. Otwórz ją. Ja bym ją od razu otwierał, nawet bym się nie zastanawiał. Dostałem chyba od jakiejś ciotki, a może babci. <laughs> Ale co u licha w niej schowałem, moja pamięć jest coraz gorsza. Nie jestem w stanie jej otworzyć, chyba jest czymś sklejona. Jak się tego pozbyć? Pamiętam.
Psuje się. Dobra, to my mamy poszukać coś, czym to otworzymy. Może jakaś podpowiedź? Kibelku? Świeczka? Do czego nam świeczka? Tak troszeczkę nie kumam idei. Dobra, musimy chwilę poczekać. Już? Zapałki. No dobrze. Zobaczmy do tej matrioszki. Świeczka i zapałki. To powinno pomóc. Dobra, świeczka. O! Mam podejście do kobiet. <laughs> No widzisz, od razu się przed tobą nastwarła. Co to jest? Zupełnie to zapomniałem. Ostatnia pocieszycielka potrzebuje, ale czy takiej? Naprawdę. Myślałem, że coś ciekawszego tam schowałeś. Wyrzuć. Nie będę cię upijał. Nie w tym, nie teraz.
Tomku, teraz nieco lepiej rozumiem, przez co przechodzisz. Wiem, że każda twoja najmniejsza aktywność jest dla ciebie jak jedno z zadań Herkulesa. Przyjęcie pomocy czasem nie jest proste. Szczególnie, jeśli nie jesteś pewien, dokąd cię ona właściwie zaprowadzi. Widzę, jak się starasz, ale boję się, jak długo to wszystko może jeszcze potrwać. Niepokoję się też na myśl, że mógłbyś trafić do szpitala. Trudno jest mi siebie w tym wszystkim wyobrazić, a jednak jestem niemal w samym oku cyklonu. Nie chcę porównywać naszych przeżyć, ale muszę przyznać, że sama czuję się w środku martwa. Czasem się zastanawiam, jak to będzie, kiedy wreszcie obudzimy się z tego koszmaru. Kim będziemy? Czy będziemy tymi samymi ludźmi? Czy ciągle będzie nas łączyło to, co łączyło kiedyś? Nie chcę, by ten koszmar trwał dłużej, ale z drugiej strony boję się tego, co zostanie po naszym przebudzeniu. Oczywiście najważniejsze jest, byś wyzdrowiał i na tym musimy się skupić. Pamiętaj, że za tymi drzwiami oprócz tego strasznego świata jestem również ja. Może znowu pojechalibyśmy do Włoch? Twoja Ania.
Dobra, jakie odpowiedzi mamy? O, tylko jedno. <laughs> No to nawet nie mamy za dużego wyboru. No dobrze. Wiem, że ściągłem na ciebie wielki ciężar, przepraszam. Niektóre rzeczy dzieją się jakby poza mną. Nie umiem tego tak po prostu zmienić. Nie umiem siebie naprawić. Jednak mogę ci powiedzieć teraz to, że chcę spróbować. Chcę wrócić do świata żywych. Świat umarłych wcale nie jest od niego lepszy. Mam nadzieję, że mi w tym pomożesz. Dobrze. Może trudno ci było to wierzyć, ale to takim czasie.
Ja tylko tak sobie czytam, jakie jeszcze mamy. No dobrze, no, mamy tą jedną odpowiedź, no to damy tą odpowiedź. Nie mamy wyjścia zresztą.
Dzień 245.
No dobrze, i co dalej?
Już dawno doszedłem do wniosku, że alkohol zamienia jeden problem na trzy kolejne. Nie powiem, nęcąca jest wizja chwilowego wyłączenia swojej głowy. Strasznie potrzebuję czegoś, co na chwilę mnie dezaktywuje. Mam siebie serdecznie dość, ale takie działanie do niczego nie doprowadzi. Sam nie wiem. Zmieniając temat, Fundacja na Rzecz Zdolnych Dzieci znowu poprosiła mnie o obraz w ramach corocznej akcji charytatywnej. Jak widać, niezależnie od tego, jak bardzo uciekałbym od malarstwa, ono i tak jest tuż za mną. Łączy mnie ze sztuką bardzo silna więź. Powinienem im coś wysłać. Ostatnio poważnie się zastanawiam nad powrotem do pracy. Nie wiem, czy to te tabletki, czy po prostu odchorowałem swoje, ale zaczęło mi tego brakować. To chyba dobry znak. Co prawda nie wiem, co zobaczę, kiedy spojrzę Ani w twarz. Mam wrażenie, że te ostatnie miesiące odcisnęły na niej i na naszym związku poważne piętno. Pożyjemy, zobaczymy. Wracając do akcji charytatywnej, to zdaje się, że muszę teraz wybrać i zapakować obraz.
Jeszcze ci powiem. Na pewno jakieś piętno ocisło na waszym związku, ale myślę, że jak Ania cię zobaczy już wyzdrowiałego, to myślę, że wszystko to, przez co teraz przechodzi, po prostu pryśnie jak ręką odjął, mi się wydaje. Po prostu wszystko pójdzie w zapomnienie. Widać zresztą po ostatnim jej liście było widać, że naprawdę tęskni. Jest naprawdę... Jest zmęczona tym, boi się, ale jak sama napisała, robi to wszystko dla ciebie. Więc myślę, że jak zobaczy, że to, co ona robiła, przyniosło skutek, to będzie, myślę, najszczęśliwsza na świecie. Dobrze, dziękuję. Co my tu mamy? W związku z tym, że w zeszłym roku wyraził Pan zainteresowanie naszą aukcją charytatywną na rzecz zdolnych dzieci, zwracamy się do Pana z prośbą o ponowne wzięcie udziału w naszej akcji. Przypominamy, że cały uzyskany dochód będzie przeznaczony na rzecz edukacji dzieci wybitnie uzdolnionych pochodzących często z nieuprzywilejowanych rodzin. Przepraszam.
Chyba nie takie żeście to ujęli, nie? Jak nieuprzywilejowanych. Dzieci biedniejsze, czy rozumiem, że dzieci bogatsze są uprzywilejowane, tak? Dobra, zostawmy to. Zapraszamy również do wzięcia udziału w licytacji poprzedzonej pokazem przygotowanym przez naszych podopiecznych. Szczegóły wydarzeń opisujemy w ulotce stanowiącej załącznik do listu. Będziemy zaszczyceni Pana wsparciem dla naszej inicjatywy. Z poważaniem, Agata Marek. Nie lubię, jak ludzie mają nazwiska, które są również imionami. Nie wiem, nie lubię tego. Nie mam nic oczywiście do takich ludzi i tak dalej, ale nie lubię tego. Jeszcze jak to jest w tym przypadku Agata Marek, to jeszcze tego, no bo wiadomo, jak to jest Agata, no to kobieta to wiadomo, imię ma Agata, nazwisko ma Marek, a jak na przykład jest, nie wiem, Jan Tadeusz na przykład, powiedzmy, i to jest facet, to ja potem nie wiem, on ma na imię Jan, ma na imię Tadeusz, czy jak. No, więc <laughs> nie lubię za bardzo tego, no ale <laughs> nic. Idziemy dalej. No dobrze, to co? Malujemy coś. To weźmy ten sprzęt. A, popatrzę na siebie w lustrze. Chcesz, żebym ocipiał? To jedno z moich najlepszych ocenianych dzieł. Czy na pewno mam... Daj mi to czytać. Akurat to powinien mieć jeszcze jakieś inne obrazy. To w końcu pracownia malarska. Ja bym narysował coś nowego. O, ten też się nadaje. Jeden... Dzięki, że daliście mi doczytać. Naprawdę. No i to dla dzieci to chyba lepiej jasny obraz, tak mi się wydaje. Lepiej nie będę dołować uczestników licytacji. W końcu chodzi o dzieci, a nie chorych na raka. Dokładnie.
Poddałem się beznadziei. Złożyłem wymówienie i zrezygnowałem z prawa do wszystkiego, co oferował mi świat.
Czy bym skończył grę?
Tylko w imię czego? Dużo czasu zabrało mi, zanim uwierzyłem, że może być inaczej.
Tak, on otworzył.
Że mogę czuć inaczej.
On wyszedł chyba.
Teraz spróbuję wrócić do żywych. Nie będę kłamał. Nie jest tak jak wcześniej.
No nigdy nie będzie.
Teraz mam nadzieję, która pomoże mi naprawić mój świat.
Ale może być jeszcze lepiej.
Twoja droga dobiegła końca, lecz opowieść jeszcze się nie zakończyła. Spróbuj podążyć inną ścieżką pozostałe zakończenia. Jej, skończyliśmy grę. No dobrze, moi drodzy. <laughs> Gra dobiegła końca. Naprawdę szybciutko ja skończyłem to. Myślałem, że ten i jeszcze jeden odcinek będzie, ale <laughs> jak widać skończyliśmy szybciej. <laughs> Tak teraz tak myślę. Myślę, co by tutaj zrobić. Dobrze, moi drodzy. Czy możemy podziękować napisom? Dziękujemy, dziękujemy. Tak, skończyliśmy. Dobrze, ja spróbuję teraz zrobić jeszcze raz nową grę. Będę na szybko przeklikiwał i doprowadzimy naszego tutaj malarza do stanu depresyjnego. Zobaczymy, co wtedy wyjdzie. No ale cieszę się bardzo, że udało mi się go z tej depresji wyciągnąć. Naprawdę. Ale liczyłem, że będzie więcej, że nie wiem, będą jakieś właśnie ujęcia, jak się z Anną widzą, przytulają się i tak dalej, pocieszają. Że nie wiem, lekarz przychodzi i się cieszy, nam gratuluje wyjścia z depresji i tak dalej, jakieś ujęcia, nie ma, że na przykład jest już na uczelni, wraca i tak dalej, jest po prostu szczęśliwym człowiekiem, a tu widzę, pominęli. No szkoda. No ale dobra, spróbujemy jeszcze raz na szybciutko przyklikać. Dobra, moi drodzy, witam was ponownie na nagraniu. Jestem tutaj już w miejscu, gdzie zaczynaliśmy dzisiejszy odcinek. Postarałem się doprowadzić, po pierwsze, doprowadziłem do kłótni z Anną. Tam był ten motyw, że siostrzenica Anny, Emilka miała urodziny. My tam wtedy jej ładną sarenkę narysowaliśmy, teraz narysowałem jej wilka. Wilk ogólnie był ładny, ale no wiadomo, o co chodzi. No to zrobiłem. Zamiast utworów Anny przy tym słuchaniu radia to wybrałem Joy Davidson oraz na pierwszym słuchaniu radia, jak wybieraliśmy tę stację, w pierwszym odcinku jeszcze, to wziąłem zamiast tą właśnie muzykę alternatywną, wziąłem muzykę klasyczną. <laughs> I doprowadziłem do tego, teraz przed chwilą dostałem achievement o tytule Rozpacz, więc mam nadzieję, że idziemy w dobrą, jeśli mogę to nazwać, stronę, w sensie wiecie, o co chodzi. No, że doprowadzimy go całkiem do załamania. Dobra, straciłem zaufanie do siebie, już nie wiem, kim jestem.
Zupełnie inaczej z tym nazwiskiem. A i tak, i tutaj teraz przed chwilą skończyłem na tym, że mieliśmy dzwonić do tego jego przyjaciela i tak dalej. Oczywiście nie zadzwoniłem. Dobra. I mamy matrioszkę. Dobra. Jak to było? Pamiętasz matrioszkę? Dobrze. Fajnie, że pamiętasz matrioszkę. Gdzieś tu była świeczka, nie? Tu? I mi się wydaje, że nie brałem tych leków, chociaż nie jestem tego pewny. Starałem się tutaj doprowadzić, żeby on nie brał tych leków, ale to jest troszeczkę takie, no niejasne, niezależne ode mnie. No to byłem tu przed chwilą. Aha, tu jest ta świeczka, dobra, nie widziałem. No i to. Dobra. Odpalę świeczkę. Dawaj tą zapaloną. Cyk, cyk. Zupełnie o tym zapomniałem. Wypij.
Tomaszu, nie wiem, co mam o sobie myśleć w tej sytuacji.
Upij się.
Mogę albo czuć dumę, że pomagam tobie uporać się z problemem, albo wstyd za to, że tak to przeżywam. Przecież to jedynie ułamek tego, co ty przechodzisz, a ja nie wiem, czy jestem w stanie to wszystko udźwignąć. Jestem jucznym zwierzęciem, które dało sobie władować na grzbiet cudze ciężkie słowa, i oto życie wydaje mi się pustynią, stałam się wielbłądem. Nie wiem, czy jestem stworzona do takiej roli.
Tej odpowiedzi my nie mieliśmy wcześniej.
Nic nie poradzę na to, że czuję złość i żal. Czasem zastanawiam się, jak to będzie, kiedy wreszcie obudzimy się z tego koszmaru. Kim będziemy? Czy będziemy tymi samymi ludźmi? Czy ciągle będzie nas łączyło to, co łączyło kiedyś? Nie chcę, by ten koszmar trwał dłużej, ale z drugiej strony boję się tego, co zostanie po naszym przebudzeniu. O ile cokolwiek zostanie. Chciałabym ci coś powiedzieć, coś przekazać.
Anna też jeszcze bardziej w rozpacz doprowadzona.
Jednak nie wiem jak. Mam pustkę w głowie i w sercu. Już sama nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć. Wydaje mi się, że ta sytuacja zmierza do miejsca, w którym nikt z nas nie chce się znaleźć. Czy jest jeszcze jakaś nadzieja?
Dobra, jakie mam odpowiedzi? Tu.
Anna.
Ja nie wiem, że może być ciężko. Staram się naprawić to, co zostało, ale nie wiem, czy jest jeszcze to, czy to jest jeszcze możliwe. Jedyne, czego od ciebie oczekuję, to obietnica, że nie będzie za to obwiniał, to nie jest niczyja wina, a jeśli już, to moja. Zepsuty. Wiem, czy narzędzia, jakie teraz używają, będą stosować później, jakoś mi pomogą. W każdym razie gorzej chyba nie będzie, więc spróbuj. No nie, nie masz próbować. Ostatnio mieliśmy tą odpowiedź. Tak, tą odpowiedź mamy ją zablokowaną. Dobra, no to klikamy to, bo nie mamy wyjścia.
Dzień 245. Kiedyś potrafiłem leczyć alkoholem wszystkie choroby świata. Czynnikiem leczniczym w alkoholu jest wyłączenie mózgu, a tym samym dezaktywacja siebie na jakiś czas.
Dobra.
Ta chwila to moment wytchnienia.
Teraz robimy z tym, tą fundację. Tu, to jeden najlepszy dzieła. Nie chcesz tego wysłać? O Jezu. Szkoda. Ciemny. <laughs> Rozczarowanie. I co? I co? Chyba leży w wannie. Chyba go doprowadziłem do samobójstwa. Tak, droga, lecz opowieść jeszcze się nie zakończyła. Tak, doprowadziłem go do samobójstwa. Dobrze, moi drodzy. Skoro doprowadziłem go do samobójstwa, to myślę, że to już tyle z tej serii. Nic więcej już z niej nie wyciągnę, moi drodzy. Co mam chciałbym wam powiedzieć? Udało mi się go w pierwszym kolejności wyleczyć, z czego się bardzo cieszę. Udało to się mi doprowadzić go teraz do samobójstwa, o co nam chodziło, bo chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało i tak dalej. Myślę, że troszeczkę więcej będzie nie makabry, bo moja myśl to makabra, ale nie o to mi chodziło, że będą jakieś, wiecie, flagi na wierzchu i tak dalej. Bardziej mi chodziło o no więcej tekstu z tym związanego, że tam popełnił samobójstwo, nie wiem, Anna go znalazła, się załamała, coś tam, coś tam, coś tam, wiecie. <laughs> Podobnie czuję pewien niedosyt na końcu tej historii, jak przy jego ocaleniu. Ale dobrze, moi drodzy. W obu przypadkach, jakby nie patrzeć, <laughs> brakowało mi tutaj albo radości, albo rozpaczy Anny. Bo No głównie go leczyłem właśnie dla niej, dla Anny. Dobrze, moi drodzy, ale myślę, że to będzie tyle z tej serii. Seria z Indygo dobiegła końca. Tak jak mówiłem, to króciutka seria. Chcę wam tylko... Sprawa wygląda tak. Do Scoobiego Doo nie wracam. Przynajmniej wstępnie nie wracam. Chcę odpalić grę, o której wcześniej mówiłem, że tam na innej zasadzie i tak dalej, i tak dalej, że na to potrzebuję czasu. <laughs> Powiem wam tak, potrzebuję czasu i tego czasu jak to nie znalazłem, ale na szczęście teraz idą święta, będę miał troszeczkę więcej właśnie czasu. Więc postaram się to ogarnąć i jak dobrze pójdzie, to na kolejny tydzień już ta seria powinna ruszyć. Jak nie ruszy, to nagramy. To się zobowiązuje do tego, że nagramy Kangura Kao runda druga. Tak. Kao już dawno nie było. Też potrzebowałem sobie przerwy od Kao. Myślę, że teraz to będzie dobry motyw, żeby ponownie wrócić do serii z Kao, więc jeśli nie wyjdzie, to wchodzi seria Kao. Kao runda druga. Dobrze, moi drodzy, a na ten moment dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka, jak i całej serii. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach z innych gier. I na razie, pa pa!